Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to witaj. A jeśli jesteś tu po raz kolejny, to dziękuję serdecznie za kolejne um, subskrypcje, dziękuję za przybycie. Um, I słuchajcie, teraz mamy tygodniówkę na, e, od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia i moi kochani, um, zaczynamy od barana, a ten filmik to jest baran, lew i strzelec. I kochani, e, zaczynamy od, tak jak powiedziałam, zaczynamy od barana. I kochane baranki, co tu u Was ciekawego w tym tygodniu? Moi drodzy, przede wszystkim ja widzę, że tydzień może być bardzo rodzinny. Bardzo rodzinny albo bardzo coś będzie związane z, waszym, z Waszą stabilizacją, z Waszą tutaj, z Waszym domem, z Waszym, ale w sensie budynkiem. I być może, słuchajcie, będziecie musieli z kimś się dogadać, coś tutaj ustalić, jakieś dwie rzeczy ze sobą połączyć. I przede wszystkim, moi drodzy, niektórzy z Was, tutaj oczywiście ja to muszę powiedzieć, pamiętajcie, że to są karty, to nie z każdym, moi kochani, będzie rezonować, ale to, co ja widzę, moi drodzy, to może być tak, kochane baranki, że na początku tygodnia zostaniecie zranieni w jakiś sposób. Zranieni tym, że ktoś wyjedzie, zranieni tym, tym, że ktoś sobie pójdzie. I tak naprawdę pod koniec tygodnia dopiero zorientujecie się, że to wcale nie musiała być taka zła decyzja, że ktoś poszedł, ktoś uciekł być może najpierw, lub że to wy odeszliście. Bo z jednej strony karty mówią, nie zamykajcie się w sobie, dajcie tym ludziom do siebie dostęp, nie każdy chce was zranić. Ta osoba mogła odejść, dlatego że wy się nie chcieliście otworzyć. Za bardzo się po prostu zamknęliście w sobie. Ale z drugiej strony, z tymi, z którymi to rezonuje, wy wreszcie możecie tak naprawdę poczuć, że to, że jesteście sami, to wcale nie jest taka zła decyzja, że dobrze się czujecie sami ze sobą i że chcecie być w związku z kimś, um, dlatego że chcecie być, a nie dlatego, że musicie być. O tak. I moi drogie baranki, nie bójcie się nowych, nowej drogi, nie bójcie się nowego, czegoś nowego, nowych możliwości, które do Was przychodzą, bo Wy tutaj już coś zaczęliście działać w tym kierunku i to do Was idzie, kochani. Um, ale przede wszystkim um, ja to czuję, że bardzo że, że tutaj niektórzy z Was, niektóre z Was, kochane baranki, mogą być nawet w związku na odległość. Dlatego to boli, że tutaj tej osoby nie ma um, i dlatego być może to po prostu będzie do pogodzenia w tym tygodniu. Może to być jakiś wyjazd właśnie, jakaś, jakiś, może, może ktoś jedzie na wakacje sam, może jakaś delegacja w pracy i takie sprawy.
Ale jeśli to jest rzeczywiście, moi drodzy, rozstanie, to kochani, z jednej strony mogło być dlatego, że ktoś się z Was za bardzo zamknął w sobie, ale z drugiej strony, z tymi, z którymi to rezonuje, to wcale nie jest taka zła decyzja. Bo przede wszystkim powinniście sami się ze sobą dobrze czuć i nie bójcie się nowego. I kochani, dla Was karta od czarownic, moi drodzy, to jest um, magia powietrza, kochani. Czyli używajcie powietrza, używajcie wiatru do tego, żeby się oczyścić, do tego, żeby sobie wyobrazić, że to wszystko, co tak naprawdę tutaj jest, odchodzi od Was, to wszystko, co już Wam nie służy i że możecie sobie jak najbardziej pójść do przodu. Kochani, sprawdźmy tutaj, co u lwa. Co u lwa będzie w tym tygodniu. Lwy kochane, zobaczymy, co u Was słychać od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Już patrzymy, co u Was ciekawego słychać. Kochane lwy, lwy będą wspominać. Lwy, moi drodzy, wy będziecie wspominać. Zaraz zobaczymy, co będziecie wspominać, kochani. Aż coś, aż coś leci, przepraszam. Aż coś leci. E, I słuchajcie, kochani, to, co się pokazuje, moi drodzy, możecie dostać wiadomość jakąś od kogoś z przeszłości, kogoś być może z lat szkolnych, kogoś, kogo znaliście właśnie, jak chodziliście do szkoły, do szkoły średniej, na studia. Ktoś, kto do Was tutaj może się pojawić w tym tygodniu i coś, coś ciekawego Wam powiedzieć. Wcale bym się nie zdziwiła, moi drodzy, jakby to była osoba, z którą kiedyś ktoś tam w liceum czy w, w podstawówce się chodziło, bo osoba się okazuje, że może, możecie sobie powspominać takie właśnie bardzo miłe, romantyczne chwile wręcz. I wcale bym się nie zdziwiła, moi drodzy, jakby u niektórych poszło to do przodu. To znaczy właśnie tak, tak wiecie, zaczynamy tutaj coś, coś wspominamy i to po prostu prowadzi do, do tego, że znowu chcemy coś tutaj ze sobą um, zacząć. To może być, słuchajcie, zwłaszcza w związkach, kochane lwy, które z jakiegoś powodu takiego szczeniackiego się zakończyły, że tak to nazwę, kiedy coś tutaj jeszcze jest niedokończonego tak naprawdę i trzeba coś, coś tutaj um, zrobić. I słuchajcie, uważajcie, moi drodzy, bo to, co się pokazuje przede wszystkim, to to, Żebyście, kochane lwy, nie były tą drugą albo tą trzecią. Dlatego, że pokazuje się to, że, że tutaj owszem spotkanie będzie fajne, rozmowa będzie fajna, ale żeby nie było tak, że pan będzie ukrywał na przykład swoją żonę, albo pani będzie ukrywała swojego, swojego mężczyznę, bo pokazuje mi się, że możecie wskoczyć, niektóre przynajmniej z Was mogą wskoczyć właśnie na, na to takie stanowisko, powiedzmy, tej drugiej. A rada jest dla Was taka, moje drogie, kochane lwy, żebyście przede wszystkim zdali sobie sprawę, że Wy macie wszystko to, co chcecie, macie wszystko to, co jest Wam potrzebne i tak naprawdę nie musicie się martwić, polubcie siebie, pokochajcie siebie, a dopiero później szukajcie partnera. Dlatego, że ja mam wrażenie, kochane lwy, że Wy możecie się trochę tak um, rzucić w te ramiona, dlatego że kiedyś było fajnie. Przeszłość jest fajna, e, przeszłość jest, e, wspomnienia są fajne, ale to jest tylko przeszłość. I kochani, e, dla Was porada to jest e, siła i upór. Czyli jak będziecie silni, uparci, to myślę, że wszystko to, co chcecie, to się Wam spełni. E, I o to przede wszystkim, e, o to przede wszystkim chodzi, żeby, żeby się wszystko to, co chcecie, się Wam spełniło, kochani. I moi drodzy, sprawdźmy tutaj sobie strzelczyka. Strzelce kochane, co u Was od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia będzie słychać? Od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia, co tam u strzelca ciekawego? No, strzelcy. Strzelce, Wy będziecie tutaj mieć trochę, trochę decyzji do podjęcia chyba niektóre strzelce mają. Zwłaszcza tych takich domowych. No właśnie, pięknie się karty, pięknie się karty układają. Ja powiem Wam szczerze, kochane strzelcy, zanim Wam powiem, wszystkim Wam powiem, że ja czasami jestem aż pod wrażeniem, jak te karty pięknie tutaj się układają, łączą w jedną całość. Słuchajcie, moi drodzy, kochane strzelce, ten tydzień może być przede wszystkim taki, że będziecie się zastanawiać nad jakimś wyjazdem rodzinnym, albo jakąś przeprowadzką rodzinną, albo e, może to być też, e, tutaj raczej nie widzę, żeby odejścia od kogoś, ale, takie, ale to będzie takie zastanawianie się właśnie, Nad, nad tym, czy macie jechać gdzieś, czy macie coś zrobić, czy macie całą rodziną gdzieś się być może przeprowadzić, przemieścić. Możecie być przez to w złym humorze, możecie być przez to w takich, takim humorze raz, tak jak powiedziałam, bardzo złym, a raz naprawdę tak bardzo dobrym, bo będziecie widzieć tutaj wszystko, co, co, co jest fajne. Um, I słuchajcie, ja mam wrażenie, że w tym tygodniu um, wy tak naprawdę nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić. Wy tak naprawdę będziecie myśleli, że gorzej już być nie może. Słuchajcie, jeśli jest taka sytuacja, że wy jesteście pomiędzy dwoma mieszkaniami, czy pomiędzy dwoma sytuacjami i tak naprawdę przez to czujecie się, że ktoś wam aż wbił nóż w plecy to w, w, w przenośni i, i nie wiecie, co macie zrobić, to słuchajcie, nie podejmujcie decyzji, jeśli nie musicie w tym tygodniu, to karty mówią, żeby jeszcze poczekać. Nie bójcie się, nie dajcie się zranić innym ludziom, nie bójcie się tego nowego, bo to najgorsze jest już za wami, kochane strzelce, ale, ale pamiętajcie, że żeby spo, spokojnie, powolutku. Kochane strzelce, tutaj może, ja widzę tutaj, że możecie się przede wszystkim zastanawiać nad być może domem, na być może czy się przeprowadzić, czy coś rozpocząć, czy zacząć nową pracę. I tak naprawdę, jeśli podejmiecie tę decyzję, to nadal się będziecie zastanawiać, czy to jest dobra decyzja. Um, I powiem Wam szczerze, że karty nie mówią, jaka decyzja będzie najlepsza, czy ta decyzja, którą podejmiecie, będzie najlepsza, dlatego że karty mówią po prostu, jeśli nie musisz, nie podejmuj decyzji w tym tygodniu. Um, ale jednocześnie, jeśli macie jakieś wątpliwości, kochani, to karta dla Was od czarownic to jest medytacja, czyli pomedytujcie, pomyślcie, zapytajcie przewodników, zapytajcie ludzi, nie ludzi w sensie przewodników waszych duchowych, aniołów, Boga, w cokolwiek wierzycie, po prostu o jasność sytuacji i dostaniecie te odpowiedzi. Bo tak jak powiedziałam, wy jesteście tutaj w sytuacji, gdzie coś musicie pogodzić, między czymś musicie się zastanowić. Słuchajcie, kochani, to nie dla wszystkich będzie, ale może być tak, że tutaj niektórzy będą się zastanawiać, czy odejść od kogoś, czy zostać, bo, bo na przykład się okaże, że ktoś, ktoś, że był ktoś drugi, czy był ktoś trzeci, tak? To też nie podejmujcie jeszcze decyzji, spokojnie. Na pewno się wszystko wyjaśni, moi drodzy, bo jeśli tutaj ma się coś wyjaśnić, to mi tu przychodzi do głowy, żebyście na pewno wyjaśnili, czy ta osoba rzeczywiście była w życiu tego waszego człowieka. Nie podejmujcie pochopnie decyzji. <laughs> Jeszcze raz, kochane strzelczyki i kochane baranki i lwy, jeśli dotrwaliście tutaj, dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam Was, kochani, na kolejne filmiki. Wszystkiego dobrego na przyszły tydzień.